Ja pieprzę, jakie mam uwalone okna. Witam na kanale Dog Corner. Ja jestem Ola, a to we własnej osobie Dog Corner. Co tam? Co słychać? Opowiadaj. O, nic się nie nagrało, słuchajcie, miałam źle ustawiony aparat, nagrywało szybę. Także wspaniała wiadomość. Ale słuchajcie, ja jestem Ola, to jest Dog Corner, to już wiecie, subskrybujcie, jeżeli jesteś tutaj nowy, jesteś tutaj nowa, no to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, tam jakiegoś komentarza, podzielenia się swoją historią życia. A dzisiaj będzie o, tak jak w tytule zresztą widzicie, o zespole problemów separacyjnych. Ja jestem teraz, tak wiecie, na żywo po webinarze. Troszeczkę mi otworzył oczy na pewne kwestie, bo teraz tak, słuchajcie, ja Wam bardzo polecam ten webinar. Nie będę udawać, że dzisiaj to, co Wam powiem, to, że siedziałam nad badaniami i tak dalej, szukałam w internecie i tam sobie wszystko robiłam, tylko miałam wszystko podane na tacy i właśnie, o Jezu, skorzystałam z tego webinaru Maleny DeMartini, czyli specjalistki od problemów separacyjnych, zespołu problemów separacyjnych. Ja teraz jestem po tym webinarze bardzo mądra w tej kwestii. <laughs> Się śmieję. No i właśnie chciałam się z Wami podzielić tym, czego się nowego dowiedziałam. Problemy separacyjne nie są moim konikiem, że tak powiem. Jest to jeden z trudniejszych dla mnie zagadnień, temat. Ja też pamiętam te czasy, kiedy Janusz miał bardzo duże trudności z zostawaniem w domu. Bardzo często fobia dźwiękowa jest połączona z lękiem separacyjnym. Ja od fobii dźwiękowej robiłam w tamtym tygodniu bodajże live'a, więc jak chcecie, no to chodźcie na Instagrama, bo tam ten live jest zapisany i też może faktycznie czegoś też nowego się dowiecie. Ale właśnie jest to temat bardzo trudny, bo czujemy się po prostu w domu jak więźnie. Więźniowie? Więźniowie czy więźnie? Więźniowie chyba. Tak. Czym się charakteryzuje i czym jest tak naprawdę, co jest tam w tym zespole problemów separacyjnych? Tam jest bardzo duży lęk, taki wręcz skrajny, frustracja, niepokój, jakby cała gama różnych emocji. Tam jakieś foty lecą. Lęk przed separacją jest to fobia. Nadmierne reagowanie na, właśnie w tym przypadku, zostawanie w domu. Osoby, które tego nie doświadczają, dla nich to jest po prostu irracjonalne. Jak się można w taki sposób reagować, w jak taki sposób można się zachowywać. Osoba bez fobii, osobie bez fobii jest to bardzo trudno zrozumieć, jak to jest i jakie to są skrajne emocje. Będziemy dzisiaj mówić o Takich trzech podstawowych mitach na temat właśnie problemów separacyjnych u psa. Pierwsze, spanie w łóżku z psem. Są plusy i minusy, ale na pewno nie wpływa to na problemy separacyjne u psa. Nie bój się, że śpiąc ze swoim psem wzmocnisz jego problemy separacyjne, ok? To jest Twoja jakby decyzja, czy jest to dla Ciebie w porządku, że śpisz razem ze swoim psem, bo są oczywiście tego plusy i minusy. Ja bardzo lubię, bo lubię czuć bliskość ze swoimi psiakami i myślę, że to działa w dwie strony. Natomiast są też minusy, chociażby takie, że częściej muszę zmieniać pościel. Natomiast to Ty sobie dostosuj do Twojego życia i do Twoich zasad, czy jest to dla Ciebie w porządku, czy nie. Druga rzecz. Coś, co dla mnie było kiedyś nie do pomyślenia, w sensie może było do pomyślenia, ale nie musisz ignorować psa, jak wracasz na przykład z pracy, czy wracasz tam skądś, robicie sobie, uczycie się tego zostawania w domu. Nie ignoruj go, bo nie jest to coś, co jest dla Was naturalne. Jakby to jest oczywiste, że pies się cieszy, że jesteś w domu, Ty się cieszysz, tak, że widzisz swojego psiaka, więc są to naturalne jakby zachowania. Nie mówię tutaj o skrajnych przypadkach, kiedy ktoś robi po prostu imprezę życia z tego, że przyszedł, prawda? Nie pobudzamy psa do takich skrajnych emocji, tak? Natomiast jeżeli chcesz coś do niego powiedzieć spokojnie, przywitać go, pogłaskać, to jak najbardziej to zrób. Nie musisz ignorować swojego psiaka przy wyjściu i wejściu. To się tyczy tych dwóch kwestii. Kolejna też jest rzecz taka, że ja też myślałam, słuchajcie, że jeżeli już na przykład podczas wychodzenia słyszysz, że twój pies daje czadu, tak, wyje, piszczy, coś tam szczeka i tak dalej, demoluje dom, nie wchodź do domu, poczekaj, aż się uspokoi, wtedy wejdź, żeby nie wzmacniać tego lęku, tak, żeby nie wejść w momencie, kiedy on jest w takim szale i żeby nie pomyślał, że to jest klucz do sukcesu, tak. Natomiast po pierwsze, jak ja teraz na przykład też o tym mówię, no to mam świadomość tego, że pieprzę 3 po 3 para 15, bo też cały czas Wam powtarzam o tym, że emocje a zachowanie dwie różne rzeczy, w sensie wiadomo, że emocje wpływają na to zachowanie. Natomiast jeżeli ja się czegoś boję i ktoś mi na przykład mnie przytuli albo powie mi, jestem z tobą, tak, czy coś w tym stylu, a nie ignoruje mnie, no to ja się czuję lepiej, jeżeli ten ktoś jest ze mną. Cały czas mamy takie przekonanie, że z psami to jest całkiem inaczej. Nie, w wielu kwestiach, szczególnie takich emocjonalnych, wcale się tak bardzo od siebie nie różnimy. Pies nie rozumie, dlaczego olewasz go, jak przychodzisz do domu. Nie jest to naturalne Twoje zachowanie. I trzeci mit, moci.
Gryzaki naturalne, suszone, jakieś kostki, maty do wylizywania, maty węchowe, wszystkie takie zabawki do karmienia pomogą Ci w rozwiązaniu problemu separacyjnego z Twoim psem. Jest to też jeden ze szkodliwych mitów, dlatego że to troszkę tak, słuchajcie, jakby na przykład w tym momencie, nie, ja sobie teraz jadłam mochi i w momencie, jakby tutaj się pojawił pająk, no nie, to ja bym nie była zainteresowana tym tutaj, tym lodem. Raczej bym stąd uciekała, ewentualnie bym próbowała jakoś go unicestwić, ale na pewno bym nie pomyślała o tym, że kurczę, może zjedzenie tej tutaj słodyczy może jakoś mi pomoże. To jest też faktycznie tak, że bardzo często to karmienie, to jedzenie może nam trochę przysłonić ten problem, nie? Jaki ma pies. Może przysłonić ten strach. Też niejednokrotnie widziałam psy, które pomimo bardzo dużego lęku potrafiły na przykład zjeść, tak, nie wiem, wylizać coś z konga i tak dalej. Natomiast po tym, jak na przykład zobaczyłam, jak to wygląda na kamerce, bo to widziałam, że to wcale nie było, nie wiem, dla niego wyciszające, wiecie, nie miało dla niego zbawiennego wpływu, tylko to było na zasadzie po prostu szybko, szybko zeżreć, zeżreć, nie? Szybko, szybko. Albo wracanie do tego takie bardzo nerwowe, do tego jedzenia. No i jakby to nie wykluczało tego lęku separacyjnego, ale faktycznie wtedy mogło być ciszej, no bo pies na przykład no nie był w stanie wtedy szczekać, tak jak ja, jak miał zajętą jabłkę jedzeniem, nie? To jest też to, że te zabawki same w sobie nie pomagają. Oczywiście mogą pomagać, jeżeli chodzi o jakąś nudę, dla wielu psów samo wylizywanie, gryzienie może być takie dosyć mocno wyciszające, kojące i tak dalej. Natomiast na pewno nie pomoże psiakowi, który nie potrafi zostać sam w domu. Liczy się jedno, żebyś człowieku wrócił do domu. Inaczej to, no nic, żadne zabawki, żadne zostawanie, za żadne gadanie przez kamerkę, nie gadajcie przez kamerkę, proszę Was, do swoich psin, bo już całkiem potem dostają świra, bo nie wiedzą, co się dzieje, kto mówi i czemu mówisz, jak cię tutaj nie ma. Słuchajcie, ja Wam mogę szczerze polecić ten właśnie webinar Maleny DeMartini, specjalistki właśnie od lęku separacyjnego, od tych problemów separacyjnych. Też napisałam, słuchajcie, do Zosi i do Piotra Wojtków. No i poprosiłam dla Was, ale tak serio, nie napisałam i poprosiłam sobie, myślę, no napiszę, a co mi tam, nie? No i napisałam właśnie, czy byłaby taka opcja, na przykład, żeby jakiś kod czy coś mieć, no bo tak mnie natchnęło, że napisałam po webinarze post. Też możecie sobie zobaczyć właśnie na Instagram, tu Wam zostawiam do niego właśnie drogę i drogę. Jak sobie to wpiszecie, będziecie mieć zniżkę na ten właśnie webinar, więc ja myślę, że też może Wam otworzyć oczy, bo jest to też fajne narzędzie, które pomaga pracować nam też ze swoimi klientami, z naszymi klientami, ale jak najbardziej też polecam dla opiekunów. Trzymam za Was kciuki, dziękuję Wam bardzo, że tu jesteście. Zapraszam do następnego filmu. Pa, pa. Dobra, ja tak nie robię. <laughs> Pa.